Siemanko, ja się, ja się nazywam... Ja się, siemanko, ja się, ja się nazywam Król Maciek, to jest e, już drugi odcinek na nowym kanale Król Maciek Plus i na tym kanale będziemy testować gry. Będziemy e, robić coś e, w Fortnite, to, to takie różne gry będą, e, że na przykład e, udawanie, że jestem bossem fundamenta, albo będę, albo będę e, udawał, albo będę jadł pizzę, taka z tą wygraną, jak zawsze, wszystko jest do wyboru i to jest tryb na pokazu, więc będziemy testować teraz, to bierzemy mój, to jest jakaś broń. Kurde, nie zdążyłem już przyjechać, dobra. Bo piszemy spajderki, o już piszę, piszę tam coś, więc no. Piszemy spajderki i szybko uciekamy. Do tej broni się tam biła. Żaby są. Dobra. Krzesło spajderki. Ale krzesło spajderki. Nie gadaj się, że usunęli spajderki na tym trybie. No nie, i teraz... Jezu Chryste. Kurde. Kurczaku, chodź tutaj. No, co jest, jak? Chodź, kurczaku, ja się, ja się tylko siąść. Dobra, mam kurczaka. Idziemy do większą broń. No nie, spadłem. Tak, dobra, jestem do tego. O, jakie lagi są? Ty, są że takie lagi, a bo gram na kurde tara. Dlatego takie lagi są. O, tutaj się już chyba spiję. O, kurde, masz. Stał. Spieprzamy na... Czemu nie, moż, nie można iść?
Dobra, uciekam szybko. Kurde, czemu, <clears throat> czemu laki mam? Dobra, nie będę grał już na tych kurde tarach, bo laki mam raz. Dobra, będę się zachowywał, jakby grał w solo po prostu, nie, nie pokonał. No, są takie laki, są. O nie, no proszę, ja włączyłem te kurde tale. To jest właśnie najgorsze, że włączyłem kurde tale. Tylko jestem debilem już słowy, że włączyłem kurde tale. To tutaj jest chyba. Dobra, to tutaj jesteśmy. Skrzynka sobie leży nam. O. O, dynamit! Uuu, to już na bogato jest. Ja pamiętam, jak grałem na trzy dynamitem, to była chyba moja ulubiona broń. Dobra. Czemu to jest już X D, dobra. Karabin piechot. To jest. No. O, kolejna skrzynka. Ty, to jest ta pompa, że ja ją lubię klas. To, tak, to jest ten pistolet maszynowy. Jest! Ja myślałam, że tego nie będzie. Czekam szybko, napisałem, jeszcze taki jest. Oni są takie to kurde, debilem jestem, ale śmiechy. Dobra. Ciekawe się tam, tam jeszcze znaleźć. Granatnik! Rzadki! What? Masz granatnika rzadkiego. Dobra, wypijmy sobie. No. Ale to było... Dobra. A granatnik? O kurde masz. O, tutaj się to porobiło. O, mam ten łuk.
Kurde, strefa jest. Kurde, ja nie mam szpajtenek, bo chyba w tej grze nie ma szpajtenek. Napisz mi w komentarzu, czy są szpajterki w tej grze, czy nie. Poczekaj sobie chwilę, bo muszę krzeslić. Dobra, już jestem, bo muszę odebrać pizzę. Kurde, nie ma samochodu żadnego. Dobra, przyjechał do mnie jakiś ziomek. Siema, ziomek. Dawaj szybko, bo mam mało H P.
I know your friends keep talking, that's okay with me.
Więc zaraz piszę pizza, więc no kurde.
I know they all up in your ear saying you never hear from me. I need you here.
Będę żałował, ale wyjdę chociaż
Don't. That's why I'm blowing up your phone. Just waiting to get the text back. Back like how much you miss me to fly over to the city.
Zasypić klasę.
I'm saying, why don't you come over to the east side? My side, on your downtime. If I'm on the way, I'ma be on time.
No.
Only if you ride or die on me for the night.
A ja tu strefy ziomuś.
So why don't you come over to the east side? My side, on your downtime. If I'm on the way, I'ma be on time. Only if you ride or die on me for the night. Yeah, I'll be back on time, just tell me so.
No ja jestem na pierwszy, dobra. Jest nasz szer, więc pójdę sobie tutaj. A, pójdziemy teraz najpierw ognisko, żeby się uleczyć. Dobra, nie mam już też na H P. Nie. Nie. Ale fajne, że coś takiego podstawu, bo to jest takie fajne i można. Dobra. Jestem... <laughs> Ale ja chciałem, żeby coś takiego wróciło, to było fajne. Tupertówka. O tak, fence teraz szklane. Czemu to jest mięso cały czas? Cały czas znajduję mięso, to jest tutaj horsy. To jest jakiś mięsowy tryb, to jest tryb, tryb taki lipowy to przyszłości. Ale fajnie było przyszłości, takie coś, że było porozwalane, porozwalane mięso. Kurde, laki mam, bo jestem na kurde dala.
No. A niech ktoś pije klombo. Serio? To jest? Ja myślałam, że to zostanie w Jezu, ja tego nie pił tak jak w starym po słodzie. Jezu. A ja myślałam, że to to wróciło, to było fajne. Proszę tylko tańczy. No i strefa jeszcze. A? To, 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 to. To jest lasowe. No tak, może pójść. Kurde, strefa jeszcze. Kurde, no to samochód. No, koniec. Ale kurde. Obrotówka popluszyła. Myślałam, że ona nie popluszy nigdy, bo jest druga dubeltówka lepsza. Myślałam, że nie popluszy, ale tak popluszyła, kurde. No. Ale to jest to. O, i samochód zatonął, już po samochodzie. Sioma. Kurde! Jaką ma broń? Kurde. Weźmy dubeltówkę. O, kurde, strefa. O kurde! No kurde, no dobra, to było na tyle w moim odcinku. E, no. Widzimy się jutro o trzynastej i jutro o piątej na, na głównym kanale Król Masek, a na kanale Król, Król Maciek Plus je, jest taki jest Fortnite i Minecraft. Więc no. Jeśli to jest każdego na każdego, więc elo i bum!